Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy, Zielarz Polska, Marta Banasiak. Moi drodzy, ukończyłam właśnie opisywanie boreliozy i jej 17 jakże niezwykle niebezpiecznych koinfekcji. Generalnie cały ten post jest skierowany do ludzi, zarówno tych, którzy uważają, że mają w życiu pecha, do ludzi, którzy pomimo tego zdawałoby się, że robią wszystko dobrze, to jednak nic im <laughs> nie wychodzi. Afirmacje nie działają, życie nie kreuje się w taki sposób, jak oni by chcieli. Ten post jest, mówię post, ponieważ nie film. Opowiadam Wam o poście, o postach, 18 dokładnie, o 18 postach, które stworzyłam, o boreliozie i koinfekcjach. Z tych postów dowiecie się, co Was blokuje, poznacie wiele różnych metod naturalnych na to, jak można sobie pomóc, ale moi drodzy, przede wszystkim to, co jest najważniejsze, aby odmienić to, co dzieje się dookoła Was, aby odblokować energię. Jak sama nazwa wskazuje, potrzebujemy odtrucia tej energii, a więc potrzebujemy odtrucia wielowymiarowego. I teraz nie mogę za wiele powiedzieć w filmie, ponieważ TikTok, a kiedyś nawet YouTube również usunął mi film na ten temat, więc zapraszam Was po prostu do lektury. Być może przyjdzie taki czas, gdzie po prostu zrobię jakieś nagranie audio, w którym przeczytam wszystko, co jest tam napisane. No, materiały mają naprawdę ogrom treści, także będziecie mieli co robić. Mam nadzieję, że lubicie czytać. Dzięki tym wszystkim postom, dzięki temu, co ja opisałam na stronie internetowej, dowiecie się po prostu, dlaczego nic Wam nie wychodzi, albo dlaczego chorujecie. Być może na coś, co jest w cudzysłowie nieuleczalne, przewlekłe, na coś, z czym nie możecie sobie poradzić, a dzięki moim postom, dzięki temu, że opisałam te wszystkie koinfekcje boreliozy, zrozumiecie, skąd macie te wszystkie nieswoiste objawy i dlaczego nie możecie siebie doprowadzić do porządku. Zresztą osoby, które są zatrute boreliozą, jej tymi wszystkimi metabolitami, ale również borelioza nigdy nie występuje sama. Zawsze przynajmniej do boreliozy mamy ze trzy inne koinfekcje. I teraz, jeśli sumujemy sobie ilość toksyn, <laughs> która jest w naszym organizmie, Po tych pasożytach, no to moi drodzy, niestety, niestety nie dziwmy się, że źle się czujemy, że nic nam nie wychodzi, że ta energia nie pracuje zgodnie z tym, czego my byśmy chcieli. Nie ma takiej możliwości, ponieważ trzeba to przede wszystkim odtruć. Dzięki tym postom, które napisałam, będziecie mogli połączyć wiele własnych objawów z konkretnymi patogenami, które istnieją w waszym ciele. Dzięki tym postom, które napisałam, zrozumiecie, że samo zajęcie się patogenami na poziomie fizycznym to jest zdecydowanie zbyt mało, ponieważ oczyszczanie na poziomie fizycznym nie uwalnia poziomu energetycznego. Ja już Wam wielokrotnie wspominałam o tym, że odtruwałam się przez rok, ale moi drodzy, no niestety ja na tym roku nie poprzestałam. Potem szłam dalej i tak już minęły 2 lata mojego odtruwania i ja z każdą odtrutą toksyną widzę realne zmiany w tym, w jaki sposób przestrzeń ze mną współgra, w jaki sposób ludzie na mnie reagują. I widzę, jak wiele zmienia się w moim życiu. W związku z czym, moi drodzy, ja uważam, że jest to tak ważne dla każdego z Was. Ja już to zrobiłam. Wiadomo, że jeszcze pewnie troszkę przede mną, bo ja nie jestem taką osobą, która lubi sobie spocząć na laurach, więc pewnie jak odtruję to, co odtruwam w chwili obecnej, to znajdę coś innego, czym jeszcze <laughs> po prostu mogłabym sobie poprawić i rozblokować po prostu tą ciężką energię. Jest to, moi drodzy, praca, no ale jeśli się tak zapuściliśmy przez wiele lat swojego życia, jeśli braliśmy leki, antybiotyki i inne jakieś chemiczne substancje, no to mamy co robić. I teraz, moi drodzy, chodzi o to, żeby zacząć, bo czas i tak przeminie. Pytanie, jak ty go wykorzystasz. My, ja i wiele innych osób czujemy, że wydarzy się coś niesamowitego i no właśnie, my potrzebujemy mieć czystą energię. My potrzebujemy być uwolnieni z energii toksyn i do tego właśnie służy odtruwanie wielowymiarowe. Ja generalnie osoby, które do mnie przychodzą, robimy najpierw badania na moich urządzeniach, a później dobieramy proces odtruwania. Oczywiście z tym wszystkim idą również preparaty medycyny chińskiej, również polskie zioła, nalewki. Oczyszczamy ciało, krew na poziomie fizycznym, ale przede wszystkim tutaj to odblokowanie na poziomie energetycznym. To jest, chodzi o to, że my Rozprogramowujemy wodę. Woda ma pamięć. I teraz pomimo tego, że usuniecie patogen na poziomie fizycznym, to jednak ta woda w waszym organizmie pamięta ten stan, w którym wy jesteście tym patogenem zatruci. Więc pomimo tego, że na przykład zażyliście zioła przeciwpasożytnicze, no to niestety wasz organizm nadal się zachowuje tak, jakbyście mieli pasożyty. I teraz można to zniwelować tylko poprzez odtrucie wody, poprzez ściągnięcie tego ładunku energetycznego z wody. No i właśnie ja to robię w filozofii jednej wizyty między innymi i we wszystkich wyższych programach przywracania zdrowia. Jest to proces długotrwały, nie da się tego zrobić w 6 tygodni, natomiast warto zacząć. I teraz, żebyście dowiedzieli się, o jak poważnej kwestii rozmawiamy, żebyście zdali sobie sprawę z tego, jak daleko w waszym ciele są zakorzenione te wszystkie koinfekcje, no nie wszystkie, tak, ale niektóre koinfekcje, bo każdy ma przynajmniej 3-4 koinfekcje boreliozy i o co chodzi z samą boreliozą. Ja napisałam 18 blog postów. Jeden o boreliozie, drugi o 17 jej koinfekcjach. I tam Was, moi drodzy, zapraszam, żebyście weszli na zielarzpolska.pl, tam zakładeczka blog i jak sobie wejdziecie po prostu na listę związaną z boreliozą, to znajdziecie tam wszystko. Jednak proponuję Wam zacząć od samego postu o boreliozie, ponieważ tam w tym poście już będziecie mieli linki i odnośniki do innych treści. Zapraszam Was generalnie, moi drodzy, do śledzenia tych treści, które ja udostępniam na blogu, ponieważ, no niestety są to takie treści, że no, TikTok nagminnie usuwa mi filmy, już mi grożą znowu usunięciem konta, także nie wiem, czy coś wrzucać na tego TikToka, czy już sobie to darować, nie wiem, nie umiem powiedzieć. Jeśli obserwujecie mnie na TikToku, to zaobserwujcie mnie na Facebooku Marta Banasiak Zielarz Polska i na YouTubie Zielarz Polska. Dla bezpieczeństwa na Rumble Zielarz Polska. Więc dla bezpieczeństwa, jeśli chcecie, to po prostu obserwujcie mnie na różnych mediach społecznościowych. To by było na razie na tyle. Wskakujcie na mojego bloga. Myślę, że znajdziecie tam sporo całkiem interesujących treści. Miłego popołudnia. Pa!